Siemaneczka. Dawno nie było tego formatu, już na pewno nie w wersji z kamerką i tak dalej, ale, ale ja się ostatnio bardzo oswajam z kamerką. <laughs> Zaczynam się zastanawiać nad wciskaniem jej jeszcze w inne materiały, więc pomalutku myślę, że, że coraz więcej wideo będzie miało kamerkę. Chyba że nie będziecie chcieli, bo to też jestem w stanie zrozumieć, że niektóre wideo ogląda się po prostu lepiej bez. Ale to będziemy obgadywać, jak najdzie ten czas. <laughs> To jest nie temat tego wideo. Tematem tego wideo, tylko że widzę, że znowu jest ciemno. Halo, proszę zrobić jaśniej kamerką. Dziękuję. Chwila. Boską poświatę zrób. Um, dawno już nie było formatu takiego, powiedzmy, planu y, wideo na dany miesiąc, ponieważ jak już kiedyś wspominałam, nie lubię pracować według planu. Co innego jest pracować według planu w ramach pracy, ale ja YouTube traktuję bardziej jako przyjemność i kwestia strykcyjnego trzymania się y, czy danego wideo, czy danego jakiegoś, mm, nie powiedzmy, że obietnicy, tak, której, której finalnie potem na przykład albo nie mam ochoty spełniać, bo na przykład już po prostu załóżmy obiecałam, że co tydzień będzie Legacy, ja już nie mam ochoty powiedzmy w danym tygodniu na Legacy, a na przykład na Sims cztery? Brzmi, brzmi szaleństwo. <laughs> Brzmi jak szaleństwo, ale załóżmy, że, że prawdziwe. I świadomość tego, że obiecałam co innego i że ludzie czekają i że ja rezygnuję, albo że nie czuję się na tyle dobrze, żeby nagrać i że muszę przełożyć, to taka opcja jest dla mnie ciężka i niekomfortowa. Jednak tym razem podczas mojej nieobecności, czyli tam końcówka sierpnia i cały wrzesień, kiedy miałam odpoczywać właśnie od nagrań, okazało się, że kiedy zaczęłam wracać do siebie, wróciłam również do, do nagrywania i całkiem sporo materiałów powstało. Znaczy, sporo jak sporo, jeśli uważacie, że posiadać materiały na cały miesiąc, czyli posiadać raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście uploadów, z czego dwa są do zedytowania jeszcze i dwa do nagrania. Chyba całkiem dobrze, co nie? A więc tak, chciałabym z wami porozmawiać właśnie o tym, co będzie w tym miesiącu, żebyście mogli się przygotować, nie czekać, ewentualnie nie pytać, bo już wszystko jest zaplanowane, wszystko jest zaplanowane, ogarnięte, przyklepane, przylizane, nic się nie zmieni. Pierwszego, czyli jutro w piątek, zaczynamy z serią, którą teasowałam na Discordzie i na Facebooku, czyli Igrzyska Śmierci!
Powiem wam, że nie mam pojęcia, skąd ten pomysł, w sensie nie, nie uważam, że o, na pewno nikt tego nie robił, powiedzmy sobie szczerze, jest tyle materiałów z różnych części Simsów, że na pewno ktoś kiedyś robił coś podobnego. Jestem o tym absolutnie przekonana. I właśnie pierwszy odcinek tego będzie wychodzić w piątek i każdego następnego piątku, czyli ósmego października, piętnastego, dwudziestego drugiego i dwudziestego dziewiątego. I właśnie tylko na dwudziestego dziewiątego tej piątej części igrzysk jeszcze nie mam nagranej, więc jak dla mnie możecie już od pierwszego odcinka stawiać swoje piki, kto gdzie i jak padnie, bo, bo jestem ciekawa, czy, czy się wszystko będzie, czy wam się będzie zgadzać co i jak. I dwudziestego właśnie dziewiątego, kiedy wypuścimy, czy wypuścimy, ja wypuszczę, wy będziecie oglądać, mam taką nadzieję. <laughs> Ostatni odcinek igrzysk, to to będzie jednocześnie koniec sezonu, ponieważ mapa, którą stworzyłam, bardzo głupio, ale taka inwencja twórcza, posiadała miejsce na to, żeby jakby pięć zrobić wyzwań, ponieważ ja pomieszczenia z poprzednich wyzwań zostawiałam i przechodziłam dalej i chciałam też sobie to jakoś wygodnie porozdzielać, więc nawet na największej mapie, zobaczycie potem na wideo, jak to wygląda, pewnie zrozumiecie, czemu akurat tak, a nie inaczej. Zmieściło mi się pięć wyzwań, więc stwierdziłam, że to będzie takie zakończenie sezonu, żeby też nie robić z tego, powiedzmy teraz, no bo tam tych simów jest y, ponad dwadzieścia na początku, żeby nie robić teraz takich o dwadzieścia odcinków serii i tak dalej, tylko stwierdziłam, że fajniej będzie to podzielić na sezony, że jakby każda mapa, <laughs> to nazwijmy, to będzie jeden sezon i tak stopniowo będziemy sobie przechodzić po różnych miastach, ponieważ planuję, żeby każde miasto rozgrywało coś takiego i potem jakby wiecie, jeśli jak zostaną nam yy, zwycięzcy, czyli po jednej osobie z każdego miasta, będzie jakby walka miast, <laughs> co nie? Taki jest bynajmniej yy, plan. I od razu uprzedzam, że pierwszy sezon Dziwnowa nie wyjdzie od razu w listopadzie. Pomyślałam, że będzie tak jakby co miesiąc to wychodzić, że najpierw będzie właśnie Miłowo w jednym miesiącu, potem przerwa, potem kolejne w następnym miesiącu, żebym ja też miała szansę rozwijać inne serie, ponieważ niedziela jest dniem bonusów różnych, o których właśnie zaraz też powiem, więc zostaje mi tylko wtorek. A patrząc na to, ile ja mam serii, to odbierając sobie tak naprawdę pół czasu mojego y, uploadu, ponieważ tak jak wcześniej było ustalane, uploady są y, obiecane, że tak to ujmę, we wtorki i w piątki, to zabieranie połowy tego czasu y, no jest, jest dosyć, dosyć y, jest jakby fajne dla tej serii, ale negatywne dla innej, więc stwierdziłam, że taki system będzie dosyć dobrze działać, bo też będzie czas, wiecie, żeby pooglądać, pocieszyć się, odpocząć, zająć się czymś innym, potem znowu się jarać, bo wydaje mi się, że jakby taki cały, cała taka hype maszyna próbowała iść, to że potem będzie większe dużo fallout niż jak zrobię przerwę. trzeciego października w końcu Restrykcje u Kreta, ponieważ ci, którzy chodzą na streamy bądź oglądają kanał z zapisami, wiedzą, że już dawno, dawno, dawno temu robiliśmy restrykcję u Kreta w Dolinie Niezbędnej, ale wiadomo, tutaj nie ma co więcej mieć, po prostu moja kamerka, gadanie, speedbuild tego, co, co robiłam. Piątego, oczywiście dalej października, myślę, że nie muszę to tego mówić, czyli we wtorek, mamy już dawno, dawno obiecane Grabkowice. Dla tych, którzy nie kojarzą, ponieważ no to już jest taki dosyć <laughs> odległy temat, Grabkowice to jest miasto stworzone przez Karlę, tak, tę Karlę, z którą robiłam przeglądy otoczeń, które mają przerwę. Spokojnie wrócę, tylko po prostu, wiecie, ani zebrać, żeby to nagrać z kimś, ani się zgrać z kimś, żeby zrobić live'a, więc jest dosyć ciężko, a wydaje mi się, że wy się dużo bardziej cieszycie, kiedy to jest z kimś robione, więc po prostu jestem obecnie w takim limbo troszeczkę. Ale robiłam z tego miasta taki przegląd generalny, właśnie coś w stylu jak robię przegląd otoczeń, gdzie pokazywałam rodzinki, mówiłam, co moim zdaniem jest zrobione dobrze, co źle, po czym robiłam wideo podsumowujące pierwszy tydzień rozegrany w tym mieście. A jak zobaczycie w tym odcinku, rodzin się zrobiło dużo więcej, rodzin się ponad chyba dwa razy więcej jest niż było początkowych rodzin. Nie, jest chyba dwa razy tyle, co było początkowych rodzin i ponad dwa razy więcej niż było u mnie po pierwszym tygodniu, bo u mnie po pierwszym tygodniu się kilka rodzin połączyło, więc tych rodzin było mniej, a teraz jest ich mnóstwo. Ósmego już mówiłam, co jest, dziesiątego nie ma żadnego bonusu, dwunastego jest w końcu tysiąc ziemniaków, gdzie chciałabym wam powiedzieć naprawdę, chociaż tak wiecie, w, w skrócie co się działo, jakby jaki jest main point tej historii, ale tam się tyle działo, że mi jest ciężko cokolwiek yy, ułożyć z tego. Jedyne co mogę powiedzieć, bo nie wiem na ile duży to będzie spoiler, ale że generalnie yy, najgłupszy chyba moment, jaki moim zdaniem się zdarzył, to było to, że dorośli zostali wysłani na, wiecie, jak macie pokolenie, że dorośli mogą zostać wysłani gdzieś tam hen na wycieczkę i nastolatki zostają same, wrócili, chyba jeden dzień pobyli w domu i zostali znowu zaproszeni, hej, możecie wyjechać. I miałam takie, dobra, kurde, niech jadą. Będzie na pewno w jakiś sposób ciężej, tak jak e, sama piękna tak naprawdę zostanie z roślinami. Yo boy! <laughs> siedemnastego jest bonus w niedzielę i jest to odtwarzanie mojego apartamentu, w, znaczy apartamentu, mojego mieszkania, tak już nie, nie bez przesady, mojej klity <laughs> w Sims jeden. Widziałam ostatnio parę twórców, yy, znaczy nie, że w ostatnim czasie, tylko że generalnie ja w ostatnim czasie widziałam te wideo, gdzie tworzyli coś w Sims jeden, odtworzyli to potem dwa, trzy, cztery i tak dalej. I to jest bardzo spoko, don't get me wrong, tylko stwierdziłam, że kiedy od samego początku jakby tworzysz to, co ty chcesz, to to mniej więcej masz świadomość tego, że okej, coś podobnego odnajdę w dwójce, w trójce, w czwórce, jakoś macie większe pojęcie tego, jak to odtworzyć, niż kiedy już na poziomie pierwszej budowli odtwarzacie coś z tego, co istnieje. Zwłaszcza, że No powiedzmy sobie szczerze, Sims jeden nie ma <laughs> wielu możliwości meblowych, ani i generalnie nie ma <laughs> dużo możliwości w kwestii budowania. I uważam, że, że wyszło całkiem okej, powiedzmy. dziewiętnastego jest hundred Baby Challenge w czwórce. Ja wiem, że to może nie jest fan favorite, y, seria, ale ja odkąd y, zrobił się jakby ten reset uniwersum, ja naprawdę polubiłam granie tam w czwórce. Jakby nie bezpośrednio w gry, ale ten konkretnie scenariusz rozgrywać. I bardzo mi zależało po prostu, żeby w tym miesiącu, kiedy wracam do nagrywania, żeby to wideo się pojawiło. A jakbyście widzieli, że patrzę na monitor, bo teraz patrzę na was, teraz na monitor, to dlatego, że mam... Mm, nie pokażę wam, kurde, bo telefonem nagrywam, ale wam wrzucę na ekranie, jest taka aplikacja, ktoś to nie jest reklama, to jest po prostu coś, co mi jako youtuberowi, że tak to mi pomogło ogarniać ten temat. To się nazywa Graphic Calendar? Nazwę mieć na ekranie, ja tak zawsze to po prostu mówię Graphic Calendar albo Picture Calendar, który polega na tym, że możecie sobie do danego dnia dodawać zdjęcia, czy wiadomo, możecie sobie dodawać prawdziwe zdjęcia, nieograniczoną liczbę zdjęć i wtedy po prostu na ekranie tego macie po prostu plusik, czy coś tam takiego było, ale że mi zależy na tym, żeby w jakiś sposób móc w taki, no, dla mnie przynajmniej wygodny, y, sposób sobie właśnie ustawiać, ustawiać sobie właśnie plan wideo, które już mam, ponieważ właśnie na początku troszeczkę to inaczej wyglądało, bonus miał być w każdą niedzielę, ale stwierdziłam, że nie dam rady, że chcę się bardziej skupić na tych głównych uploadach, żeby one, mieć na pewno czas na to, żeby one dobrze wyglądały. To stwierdziłam, że właśnie bonusy będą co drugi tydzień i właśnie na kalendarzu sobie w te wszystkie wideo przestawiałam, ustawiałam. Uważam, że to dosyć komfortowe, jeśli się czymś takim zajmujecie. Generalnie polecam. Dla mnie taka wersja graficzna jest bardzo pomocna. Dużo bardziej niż jakbym sobie miała napisać po prostu tekst. No. dwudziestego drugiego już mówiłam, co będzie. I tutaj dopiero dochodzimy w tygodniu piątym, no bo mimo iż pierwszego tygodnia są tylko trzy dni, to się liczy jako pierwszy tydzień października. W piątym tygodniu października dopiero wpadamy jakby na ścianę, czyli na wideo, które są jeszcze nie nagrane slash niezedytowane. The Baby Challenge też jest tak coś jeszcze niezedytowane, jest nagrane. Zaczęłam edycję, ale jeszcze nie skończyłam. dwudziestego szóstego planuję nagrać swapa. Ja wiem, że to będzie w takim razie jakby kolejny tydzień, jakby gdzie wtorkowy upload to będzie czwórka, ale słyszałam parę głosów, że ludzie czekają na tego swapa, że jest to w sumie coś dla nich takiego fajnego, bo to jest taka, powiedzmy szczerze, niezobowiązująca seria, bez żadnego celu. Po prostu wracam, patrzę, co się zmieniło, też coś rozgrywam, zmieniam, robię jakiś roz-, rozwałkę. <laughs> Próbuję przynajmniej tak jak ostatnio z salonem. I no, nie wiem, co więcej powiedzieć. dwudziestego dziewiątego, tak mówiłam, ostatnie igrzyska, które są jeszcze nie nagrane, ale mam już wstępny plan. Chyba już nawet zrobiłam wstępne ustawienie przedmiotów w pomieszczeniu.
No, tak mi się wydaje. I trzydziestego pierwszego, czyli w ostatni dzień, w sumie tak się fajnie złożyło, bo dzięki temu i pierwszego i trzydziestego pierwszego, czyli pierwszy i ostatni dzień są uploady, będzie kontynuacja tego odtwarzania mojego mieszkania, tylko że tym razem w Simsach dwa. To jest nagrane, w sensie samo budowanie, muszę jeszcze dograć moją mordę, potem coś pomówić i w sumie będzie tyle, bo tam montażu tak naprawdę nie ma. I to było na tyle. Naprawdę, jakby tu, tu, tu nie ma nic więcej do, do powiedzenia. W międzyczasie również planuję sobie zacząć regularniej streamować i plan jest taki, czekajcie, bo to też muszę sprawdzić. Taka jestem świetna w planowaniu, że nie pamiętam, <laughs> co ostatnio mówiłam. O, tu jest. E, chcę, żeby streamy zaczęły być bardziej regularne, zwłaszcza że tych wspierających cały czas przybywa, więc e, chcę, żeby mogli jakby korzystać z tego wsparcia, które mi dają na, na Twitch, czyli właśnie czy, czy emotki, czy ten, czy mieć wpływ na pewne rzeczy. E, no to jest to, że... O właśnie, to też jest istotne. Czemu w ogóle stream, stream musi być, yy, czemu chcę zrobić streama w te konkretne dni i, i, pewne, i pewne zmiany, czemu też tych wideo jest tyle na, na zaś nagranych i to jest tak wszystko za, za, zaplanowane dosyć tight. Wynika z tego, że dostałam pracę. E, pracę w przedszkolu, przedszkolu prywatnym, dlatego też nie będę pracować, wiecie, zmianowo z tak zwaną kartą nauczyciela, tak jak jest w normalnych przedszkolach, czyli że tam pracujecie zazwyczaj między cztery a sześć godzin, pięć czasem, że jakby wiecie, przychodzicie, trochę posiedzicie i potem jest zmiana na wasze miejsce, żeby nie pracować tyle w hałasie. Yy, tutaj tak nie ma, tutaj jest zmiana ośmiogodzinna i ja potrafię mieć zmiany między godziną siódmą, tak między siódmą a dziesiątą, w sensie jeśli chodzi o, o zaczęcie pracy, więc jeśli na przykład powiedzmy ja dostanę zmianę o godzinie dziesiątej, no to siedzę do osiemnastej, ponieważ przedszkole jest otwarte do osiemnastej, wiadomo, siedzimy do ostatniego dziecka. Także. A ponieważ nie ma stałych jakby godzin, w sensie, że o zawsze w tym tygodniu to, a w tym tamto, tylko to jest roszada, wiadomo, kto na przykład coś musi załatwić danego dnia, na przykład, nie wiem, lekarze, czy coś musi wyjść wcześniej, tak jak na przykład ja we wtorek. Generalnie jeszcze o pracy nic nie mogę powiedzieć, bo wiecie, dzień próbny nie, nie świadczy o całości, ale generalnie bawiłam się świetnie, jakby ktoś chciał wiedzieć i wydaje mi się, że to jest takie miejsce, w którym ja się odnajdę. Jak już I will settle in, to wam opowiem na pewno więcej, czy na początkach Miłowa, czy na streamach troszeczkę pogadam. Chociaż jak tak naprawdę pierwszy, <laughs> pierwsze wideo początków Miłowa, które powstanie na pewno po tak długiej przerwie, to będzie o mojej pracy w żłobku. Jezu, mam tyle złości do wylania, tyle frustracji, także od razu mogę zapowiedzieć, że jak będzie, bo to na pewno będzie to, to wideo w listopadzie, nie oglądajcie, jeśli macie słabe nerwy i doświadczenie złe w pracy, bo to was, podejrzewam, że was wpieni tak, jak mnie wpieniało. Ja wychodziłam z tamtej pracy z płaczem. Prawie ostatniego dnia się ostatecznie popłakałam, bo już nie miałam siły. Taki Spoiler tego, jak świetnie mi się tam pracowało. Ale generalnie wracając do streamów. Chciałam, żeby streamy były właśnie takie weekendowe, w sensie piątek, sobota, niedziela. I stwierdziłam, że ponieważ, no mówię, w piątek może być tak, że będę kończyć pracę o osiemnastej, wiadomo, nim wyjdę, dojadę do domu, będzie dziewiętnasta, najprawdopodobniej, bo wiecie, troszeczkę autobusy też inaczej jeżdżą, a mój autobus cudownie jakby jeździ naokoło, a ja wolę jeździć bez przesiadek, więc już wolę jechać tam, wiecie, te pięć przystanków naokoło, niż się bawić w przesiadki i na przykład czekać dwadzieścia na dworze, jak jest zimno minut, bo o, akurat, nie wiem, ten się stwierdził, że spóźni, bo taka trasa. Najprawdopodobniej o dwudziestej będę zaczynać streamy. Być może właśnie mówię, będzie ta dziewiętnasta, jeśli będzie tak, że ja wrócę i stwierdzę, dobra, siadamy, lecimy, ale że chcę utrzymać jakby, że zawsze godzina będzie ta sama, to myślę, że będziemy stawiać na tę dwudziestą, czyli piątki dwudziesta będą streamy, co oznacza tak, że jutro, oczywiście na Twitchu, będzie stream. W soboty, jeśli nie będę poza domem, planuję, żeby streamy zaczynały się o szesnastej. Tak myślę właśnie bardziej casualowo, żeby każdy tam, co w sobotę ma, nie wiem, do, do robienia sobie porobił, my sobie posiedzimy po, po południu troszkę. A niedziela, niedziela będzie od pobudek! I będziemy zaczynać o dziewiątej lub o dziesiątej. Zobaczymy, wiecie, jak ja też sama będę odsypiać cały tydzień pracy, bo o ile w sobotę jeszcze będę miała energię, pewnie w niedzielę będę umierać, bo ja tak mam zawsze, że, że, że niedziela jest ciężkim tam dniem, ale myślę, że będziemy bardziej stawiać na dziesiątą, ponieważ to jest taka ładna godzina jakby. Dzie- dziewiątka się dzieli przez trzy i to mnie irytuje, bo nie mogę jej podzielić na dwa i ma taki dziwny kształt, a dziesiątka nie dość, że się dzieli przez moją ulubioną liczbę pięć, to że tego jest dwucyfrowa i się dzieli przez dwa i jest bardzo komfortową liczbą, więc myślę, że będziemy <laughs> stawiać w niedzielę na dziesiątą. Ale myślę, że powinnam już skończyć pierdzielić, bo to jest naprawdę ile można, ile można ziemniak, ile można. A teraz tak będę patrzeć na ekran, ponieważ dalej się uczę, ponieważ ta lista jest długa, a, a mój mózg nie ma teraz wystarczająco siły, żeby pamiętać tę listę i listę dzieci <laughs> w szkole. Także dziękuję trzem wspierającym: Szymonowi, Moru, Alex Eve, Martobusowi, Sehenowi, Truskawce, mojej żonie Lizane, Sleepy Monkey, Lunie Butterfly, Goferowi, Seb, Gechowi, Carly, Choreince, Krwawemu i Melanie Carter. Spróbujcie sami zapamiętać tę listę, to pogadamy. <laughs> Dziękuję również moim YouTube'owym wspierającym. Akurat pamiętam, bo lista jest krótka. <laughs> Born for Burning, Paulince i Krystianowi, a także nowej grupie. O, właśnie, chociaż nie, najpierw, najpierw powiem, potem ten. Dziękuję moim wspierającym na Patronite, ponieważ ja chyba tak nie ogłaszałam tego głośno, że jest Patronite, ale jest. E, więc dziękuję Ene oraz Cute and Yarni. I, i to właśnie miałam wspomnieć, że jakbyście zauważyli, że powiedzmy wideo Na przykład jutrzejsze ma mniejszą liczbę patronów niż tutaj, potem w niedzielę ma większą, we wtorek mniejszą. To jest dlatego, że wideo powstawały w różnym czasie, a ja po prostu dziękowałam tym patronom, który, którzy byli obecni w momencie jakby mojego nagrywania wideo. Więc jak będą takie roszady, to dlatego. Ale koniec tego, dziękuję właśnie, mówię jeszcze raz wszystkim patronom i Twitchowym, i YouTube'owym, i patronom Patronite'owym. I to było ode mnie na tyle. Miało być tylko wideo informacyjne, a wyszła taka trochę gadka, ale w sumie lubię do was gadać. No, do ziemniaczenia.
Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>